No i gościem Radia Z jest dzisiaj gość wyjątkowy, Robert Kubica. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie Robercie, bardzo dziękuję, że pan przyjął nasze zaproszenie, bo wiem, że więc jest się czym zająć.
W moim ale tak jak mówię,
300.
ludzi, którzy zmontują i należy pamiętać, że
Ile takie cacko kosztuje?
wie pani co? Nie wiem, ile kosztuje.
Nie wie pan.
Nie da się kupić. Nie da się kupić.
Ale to jest pierwsze pana. To ma jakieś znaczenie?
Znaczy nie pierwsze, ponieważ
Przepraszam, czego?
ale i chyba świat należy do ja się bardzo dobrze czuję. Tego
To gdzie pan się widzi za 5 lat?
za 5 lat?
Mhm.
Wie pani co? Jestem w okresie nie. Ja bardzo lubię dzieci.
Pana.
I te stereotypy I B Jest, ja mam
E,
Wyłączać A, E, W, E, E, Jedyną rzeczą, którą tak naprawdę oglądam w telewizji, to są programy kulinarne.
Programy kulinarne. <laughs> Musi być.
Dużą
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Robert Kubica był naszym gościem. Już nie trzeba dodawać więcej. Bardzo dziękuję.